Cześć, witam was bardzo gorąco i serdecznie. No cóż, jesteśmy w tym samym miejscu co ostatnio, czyli ogółem niewiele zrobiłem od ostatniego momentu, w sumie to nic nie zrobiłem. No i cóż, no i powinniśmy chyba ruszać dalej, żeby dotrzeć wreszcie do wyjścia. No okej, w takim razie zobaczymy, w którą stronę mamy iść. Tutaj już byliśmy. Tutaj jeszcze nie byliśmy i chyba pójdziemy, tylko niech przylecą te topory. Te ostrza topory, czy co to jest? O, to jakieś większe pomieszczenie mamy, biegnie już szkielecik. Okej, no to otwieramy. No i świetnie, udało się otworzyć za pierwszym razem. A masz ty gnoju. Obróciłem się tak plecą do, plecami do ściany, żeby nic mnie nie zaskoczyło od tyłu. No i widzę, że już nam się kończy miejsce w ekwipunku. Mam nadzieję, że wystarczy do końca naszej podróży, a już chyba się zbliżamy do jej końca, dlatego że... Dlatego, że tak. Po prostu. Wydaje mi się, że jesteśmy już blisko momentu, w którym będziemy docierali do takiego awaryjnego jakby wyjścia z tego miejsca. Plus tego jest taki, że te ostrza nie działają tak, no tak ciągle, czyli można przez nie przejść bez mniejszego, a czy większego problemu. No i biegniemy. Okej, widzę, że tam jest jakieś, jakieś większe pomieszczenie. Chyba tak. Z tego, co mi wskazuje... Orzesz ty! A ty kim jesteś? Ajajaj. Kurczę, z- zmaltretuje mnie. Szybki zapis, dlatego że to może być ciężka sprawa. No chodź tu, gościu. Ała, no wal. No i świetnie. A kimżeż ty byłeś, Jalbercie? On ma jakiś niezbyt ciekawy strój i to jest strój nekromanty, który sobie weźmiemy. Dlatego, że wygląda całkiem fajnie. Kurczę. Nekromantę tutaj znaleźliśmy? Oczywiście nożyk bierzemy, bo jest stalowy i może być troszkę e, drogi. W sensie możemy coś na nim zarobić. No kurczę, tego się nie spodziewałem, że tutaj będzie nekromanta. Chociaż przeczuwałem, że na końcu może być jakiś gość, z którym będziemy musieli stoczyć pojedynek. Aczkolwiek nie, nie wiedziałem, że to będzie nekromanta. I on chyba spał sobie właśnie na tym grobie. Tutaj widzę, miał całkiem sporo rzeczy. Ano. Okej, już nam się kończy miejsce. Szkoda. Będziemy musieli coś pewnie wywalić. To jakiś lotus. To oczywiście bierzemy. O!
Jakieś ciekawe rzeczy tutaj są. Tutaj jakiś kluczyk, oczywiście monety standardowo. O, nie, niedostarczony list. Aluk, mój przyjacielu. Aluk to jakieś takie bardzo podobne imię do Alucard, czyli coś mi przypominającego wampira. No, nie będziemy tego czytać. W każdym razie zatrzymamy sobie ten list, dlatego że jest on taką, takim smaczkiem trochę um, światowym. Światowym, chyba tak to mogę ująć. Okej, wywalimy wszystkie niepotrzebne rzeczy, które mi tylko zawalają miejsce w ekwipunku. Boże, ten kamień Varla jest wart tysiąc sztuk złota. Chryste. To jest ogrom pieniędzy. No ta statułka też niczego sobie. dwieście pięćdziesiąt sztuk. Okej, co możemy wywalić? Tą, tej księgi raczej nie wywalimy. A z pewnością wywalimy te ubrania. No już troszkę nam zeszło. Chociaż one są całkiem ładne, ale e, zdobędziemy lepsze, albo nie, lepsze może nie, ale takie same na pewno gdzieś zdobędziemy. Ojej, oj, zginęło się, panie kolego. Kurczę, aż szkoda mi stąd odchodzić, dlatego że tutaj jest całkiem sporo rzeczy, które by mi się przydały. No dobra, wiecie co? Chociaż nie, ja pójdę z wami do samego wyjścia do końca. Czyli będziecie jeszcze oglądali, jak stąd wychodzę. Ale ja się tu jeszcze wrócę, zanim przejdziemy do wrót Oblivionu. Tutaj się jeszcze wrócę, posprzedaję te rzeczy, które tutaj są, czyli te miecze i tak dalej. Chyba że jeszcze coś zdołam wziąć, ale wątpię, dlatego że mamy tylko e, no, cztery, cztery kilogramy do podniesienia. No, niezbyt mogę tutaj cokolwiek podnieść. Ale monety tu jeszcze jakieś są. Tutaj już nic nie ma. No, niestety, może tutaj uda mi się wskoczyć. Co tutaj będzie? O, ominąłem chyba jakąś ścieżkę. Aczkolwiek otworzymy to. Dlatego, że tutaj coś może być, ale raczej nie ma. No dobra. Okej, no to mamy Vilverin załatwione w sumie, nie? Całkiem fajna przygoda, szczerze mówiąc, z tą grą. Um, tutaj jest wyjście do Vilverin, no czyli tak jak myślałem, to nas doprowadzi do wyjścia. No, wiedziałem, że to w końcu się zapętli. E, tutaj chyba będzie jakieś tajne przejście, znając... Y... No, znając Obliviona po prostu. No, dokładnie. Czyli zeskakujemy stąd, ale obawiam się, że będziemy musieli tą drogę przejść jeszcze raz, żeby zebrać te rzeczy. E, no, w każdym razie tu już jest wyjście. E, no i dajcie mi chwilę, ja to zaniosę wszystko do sklepu, posprzedaję i spotkamy się zaraz już na zewnątrz.
Okej, witam was z powrotem. No cóż, posprzedawałem wszystkie rzeczy i zaraz wam pokażę, jaką kwotę udało nam się uzbierać. dziewięćset dziewięćdziesiąt dwie sztuki złota, czyli inaczej mówiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dwa smoki. No cóż, to jest całkiem niezła suma, trzeba przyznać. E, ja sobie pobiorę moc z tej studni, dlatego że zapewne coś mi to doda. A tymczasem ruszamy, e, jak obiecałem wcześniej, do wrót Oblivionu, które są dokładnie przed nami. O! Jakiś krabik. E, oczywiście na-, zdążyłem naprawić wszystkie zbroje i bronie i tak dalej, żeby pójść do tego, do tych wrót z pełnym bagażem, e, naprawionego uzbrojenia i gotowego do walki. Ajajaj, zapomniałem, że to tarczą się przed tym nie obronimy. Zaraz go pobijemy po twarzy. On sobie zginie ładnie. A my będziemy mogli sobie wejść do środka. Obawiam się, że tutaj będzie jeszcze drugi imp. Imp albo coś w tym stylu. Dlatego wolę się... O, miałem, miałem rację. Te są chyba mniejsze. Chociaż może mi się wydaje. A masz. A teraz się biedny wystawił na rzeź, trzeba przyznać, że tylko ściągał ciosy. No już nam się trochę poniszczył mieczyk. Co my z tym zrobimy? My chyba nie mamy um, żadnych młotków, dlatego że młotki są strasznie drogie. Ja nie wiem, jak wy możecie kupować młotki i mi radzić. To jest trzydzieści sztuk złota, no naprawdę. No ale w każdym razie może nam się uda. Tam na pewno będzie jakaś broń e, daedryczna, to ją sobie weźmiemy po drodze. Okej, otchłań. Brrr. Troszkę tu gorąco. Okej, pozwolę sobie zrobić zapis. I powoli ruszamy w tamtą stronę. Znaczy mam na myśli... Mam na myśli właśnie tą twierdzę, którą musimy e, zniszczyć, żeby zamknąć wrota Oblivionu. Ale zanim to zrobimy... O, zdążyłem. Zanim to zrobimy, to ja sobie oczywiście pozbieram em, te surowce. Nie, tego nie można nazwać surowcem. Te rośliny, które tutaj rosną. Momentami nie będzie to oczywiście proste. Dlatego, że one mm, często nie chcą, żebym je zbierał, dlatego próbują mnie zaatakować. Ale cóż, jeśli chodzi o ten odcinek, to by było na tyle. Ja wam dziękuję za oglądanie, spotkamy się już niedługo. Cześć czołem, na razie!